Cześć wszystkim, zadanie z egzaminu 2021. Mamy tutaj zadanie, gdzie przedstawiono nam schematy przemian. No i może napiszemy sobie najpierw te przemiany. Będzie chyba najprościej, mi się wydaje. Czyli tak, mamy metan z chlorem, mamy B eten też z chlorem. Co tutaj mamy dalej? Tak, no i tak. Potem mamy benzen i też z chlorem oczywiście wszystkie, także rysujemy sobie ten benzen. Dobra, powiedzmy, że tak. I ostatnio mamy toluen, czyli też tak benzen, tylko tyle, że z grupą metylową. No i teraz tak, produktem pierwszej reakcji ma być chlorometan, czyli mamy tutaj CH3Cl i HCl jeszcze. No i to jest reakcja substytucji wolnorodnikowej, czyli ta charakterystyczna, gdzie piszemy sobie światełko nad strzałeczką, ewentualnie tam inne oznaczenia. Mamy reakcję addycji tutaj, czyli tak, ta reakcja to substytucja, może sobie tutaj będziemy pisali gdzieś przy tym, że to jest substytucja, to będzie addycja. No i przy tej addycji oczywiście możemy sobie tam chlor zapisać, tak. No właśnie, no i to jest oczywiście elektrofilowe, czyli tutaj mechanizm ten był wolnorodnikowy, ten był elektrofilowy oczywiście, no bo do podwójnego wiązania, jakby nie patrzeć, wszystkie będą elektrofilowe. To jest jedyny wolnorodnikowy do łańcuchów prostych, no to jak tutaj widzę, jeszcze mamy w D chlorofenylometan, czyli przyłączyliśmy sobie chlor tutaj do tej części, czyli do grupy metylowej, więc to jest tak jak z reakcją z łańcuchem prostym, czyli to wygląda oczywiście tak, CH2Cl, no i jeszcze HCl, no i do łańcucha prostego, no to taki sam katalizator jak w przypadku wolnorodnika, no bo to jest wolnorodnikowy, prawda, jak w przypadku metanu z chlorem. No i reakcja tutaj, czyli przyłączanie do pierścienia wymaga FeCl3 na przykład, prawda? Możemy napisać Fe3+. No i tutaj powstanie nam produkt Cl, no bo tutaj mamy ukryty wodór w tym zapisie.
I HCl, prawda? Dobrze, czyli tu mamy addycję elektrofilową, tutaj mamy substytucję, jeżeli chodzi o ten benzen. No i ta substytucja jest do związku, który jest elektrofilem oczywiście, czyli też jest elektrofilowa tutaj. No i tu mamy w ostatnim mamy również substytucję, no ale ta również jest wolnorodnikowa do łańcucha prostego, także tak to wygląda. No i zobaczmy sobie, tutaj mamy wybrać najpierw, biorą udział rodniki chloru, czyli to jest oczywiście A i D, tak jak tutaj mówiliśmy. Teraz tak, T. No to skoro tu już mamy A i D, no to przykładem reakcji addycji elektrofilowej jest przemiana, no to oczywiście tutaj mamy B, prawda, bo jest to reakcja addycji elektrofilowej, jakby nie patrzeć, czyli tutaj mamy B. Teraz mamy dalej, no to tu mamy napisane, co się dzieje, że tam powstaje kation i anion, no, chlor, związany z chlorem wskutek działania z elektronami podwójnego wiązania oczywiście tutaj w wyniku działania czynnika elektrofilowego na podwójne wiązanie węglowodoru powstaje jako produkt przejściowy oczywiście kation. Następnie przyłączany jest no oczywiście Cl- i to by było tyle, jeżeli chodzi o tą addycję elektrofilową. To tutaj mamy substytucję elektrofilową teraz, czyli interesuje nas ta reakcja z benzenem, jak widzę jest to C, także zaznaczamy sobie C. No i tej przemianie oczywiście to katalizator mamy wybrać, tak, czyli tutaj Fe3+, czyli FeCl3 w opisanej przemianie najwolniejszym etapem. No i tak jak mówiłem wcześniej, jest tworzenie tego kompleksu, także to właściwie tyle. No powinniście sobie coś przeczytać na temat tych mechanizmów, wiadomo, lepiej to rozumieć niż umieć na pamięć, także uczcie się rozumieć, co robicie. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, daj suba, poleć mnie znajomym i do następnego filmu. Cześć!